Cześć i czołem, moi drodzy. Dzisiaj otwieramy sobie boksa, który, jak widzieliście w jakimś z wcześniejszych filmików, był zakupiony na Cards Planet za 195 zł. Box oczywiście pochodzi z edycji World Cup 2014 Brazylia. Zawiera on 50 saszetek. No i co? Będziemy go sobie przez święta... O Jezus, sorry. Przez święta będziemy sobie go otwierali. Z góry przepraszam za jakość materiału, ale niestety nagrywam na nowym mieszkaniu. Jeszcze nie wszystko jest tak, jak powinno być. Także za to przepraszam. Folię żeśmy sobie ściągnęli. Znak holograficzny dziwnie jest na tej stronie. Zawsze był tutaj, żeby go trzeba było odpiąć. Tak jak widzicie na przykład na przykładzie naklejki. No i co? Jedziemy sobie, mamy tutaj, żeby nie tracić czasu, bo jestem Wam winny sporo filmików. Będziemy otwierali sobie tego oto boksika. I mamy tak, mam nadzieję, że uda nam się upolować jakiegoś dubla. Byłoby bardzo fajnie. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak. Saszetka na potem jest. Saszetka na potem. I bazówy. I Defensive Rock Cahill to oczywiście jest powtóreczka. No i tutaj już same bazówki będą, więc nie będziemy tutaj tracić czasu na bazówki. Kolejna saszeta. Tworzymy sobie, myślę, 10 saszetek. Zresztą zobaczymy, jak będzie z czasem. Film będzie trwał 10 minut po prostu. I tyle. A jak będzie, zobaczymy, co tu się trafi. One to watch. No i tutaj mamy znowu zestaw kart bazowych, tak? Jest git. Mamy Falcao. Coś posklejany jest ten boksik. Jest Falcao. Mam jeszcze do otwarcia jedną paczkę z Cards Planet. Myślę, że też ją otworzę przez święta. I mamy Götze. Mamy Götze. I mamy oczywiście bazóweczki, którego pewnie nikogo już te bazówki nie interesują. Ja ich mam już chyba 3 kartony. No ale trudno. Nic się nie poradzi. Może Messi, na razie karty cieniutkie. Nic ciekawego. Czekajcie, ja muszę wyciągnąć ten box, bo coś tu jest. Strasznie się kleją te saszety. Jakoś takoś. Ach. No wchodźcie.
Tak, udało się. Ach. Macie kod i macie Defensive Rocka Sancheza. No powiem wam szczerze, tego to tutaj, a nie, Defensive mam wszystkich, także to raczej też nic nie będzie specjalnego. No i mamy bazówki, Mitrologlu, Rakitic, Kierzakow, Mertesacker, Silic i następny Iniesta. Tym razem Iniesta. Zobaczymy, jak to będzie. Chyba że tego boksa otworzymy po prostu Guardado, Veloso, Cabaye, Arbeloa, Hernandez i Lampard. Może sobie go po prostu otworzymy na szybko i tyle. Na dwa party i zobaczymy. I mamy Fans Favorite Essien. Fajna karta. Chyba że się zabawimy tak, że będziemy otwierać ten box tak, aż się trafi Top Master albo Double Trouble. Co? Co wy na to? Może otworzymy wszystko wtedy. Na jednym. I mamy De Rossiego na fansie. No i bazówki, Kościelny, Kagawa, Edoju, Awoajowi. A bazówek przybywa. Teraz mamy Iniestę. Iniesta, Iniesta. Rooney na Star Playerze. Mamy między innymi Moutinho, Navasa, Royce'a i Vertonghena. Bez szału. Messi, Messi, Messi. Messi. Kurde, chyba będę musiał kończyć, bo coś tutaj chcą ode mnie. Ach, Hernandez. O, jest Hernandez i jest Game Changer Mikel i to nie mam go. Także super, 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 super. Jest dobra karta. I Zagirę.
I Luis między innymi. Czekajcie, ile żeśmy otwarli tych saszetek? Tu były dwie, czyli to była jedna saszetka, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta. 9 saszetek, z czego najlepszą kartą zdecydowanie. Tu jest fans, to nie, to nie. No możemy jeszcze dać fansa Essiena. Ja oczywiście poluję na... Ja jeszcze poluję na herby, bo tych jest niestety mało. Dobra, otworzymy sobie jeszcze jedną. Trafiliśmy Game Changera Iniesta, no to może Falcao. Zobaczymy. Tak, i jedziemy. Tak. Znowu coś jest, ale to tylko Barnetta Expert. No i tutaj mamy jeszcze. Dobra. 10 saszetek z boksa. Takie naręcze bazówek tej makulatury tak zwanej. Zdecydowanie najlepszą kartą, jaka się trafiła wśród tych 10 saszetek, jest Game Changer Obi Mikel. No a tutaj trafiliśmy oczywiście eksperta, defensive jednego, fansa, defensive, fans, utility, później mnóstwo takich zwykłych karteczek. Także większość oczywiście to powtórki. Mam nadzieję, że nadal będziemy poszukiwać double trouble, bo brakuje nam dwóch dubli i mam nadzieję, że coś się niebawem w tym temacie uda zmienić. Także ja Wam dziękuję i zapraszam Was na kolejny film z serii Box World Cup Brazylia 2014. Dzięki, pozdrawiam, hej!